Można powiedzieć, że przejechaliśmy połowę dystansu rajdu Safari. E, Prowadzimy i to z, ze znaczną e, przewagą, choć na tym rajdzie to e, może okazać się niewystarczające w przypadku jakichś problemów, które mogą się pojawić, a tutaj na właśnie rajdzie Safari one zdarzają się bardzo często i to są często niezapowiedziane. Myślę, że jedzie mi się bardzo dobrze. Mam przyjemność z jazdy. Teraz ta druga pętla będzie służyła przetrwaniu, bo, bo, bo droga będzie bardziej zniszczona, co oczywiste, co mieliśmy też wczoraj, ale też muszę zacząć jechać jeszcze mądrzej, jeszcze sprytniej. Będzie bardzo dużo niespodzianek. Będzie to chyba najtrudniejsza pętla do tej pory dla mnie, pomimo tego, że właśnie ta przewaga jest, można powiedzieć, na normalnym rajdzie W R C komfortowa. Ten rajd nie jest normalny. Staram się zachować spokój, uśmiech na twarzy i cieszyć się jazdą, cieszyć się każdym metrem tej trasy.